Dzień dobry, serdecznie witam. Po ostatnich targach magazynów energii, po spotkaniach z Wami, po rozmowach z Wami na temat baterii L I F P O cztery, postanowiłem przetestować dla Was ten akumulator, ten tęczowy akumulator. O tych gniazdkach powiem na końcu tego odcinka. Dość ciekawy temat dla Was, jeżeli wiecie, o co chodzi, to poczekajcie proszę. Tęczowy. Mamy instrukcję, końcówki i ładny, kolorowy akumulator L I F P O cztery o pojemności stu amperogodzin. Kolorowy, tęczowy, rzucający się w oczy, dlatego um, przez Was dość często, często się o niego pytacie. Dlatego chciałem przetestować, zobaczyć, czy faktycznie um, warto mi go Wam polecać. Śrubki do łączenia i instrukcje. Ciekawy jestem, jak to inni pakują. Kolorowa instrukcja w języku niemieckim, kolorowa instrukcja w języku angielskim, naklejki dla tych, którzy chcą sobie zamanifestować, jaki system posiadają, i dwie instrukcje. Jedna jest w języku angielskim, druga w języku niemieckim, w których macie wszelkie informacje, łącznie z tym, że pokazana jest charakterystyka ładowania i rozładowania tych akumulatorów. To jest ważne dla wszystkich z nas, którzy chcą budować magazyny energii u siebie w domu i yy, chcą to zrobić tanim kosztem. A tak się da, o czym dobrze wiecie, ponieważ yy, między innymi u Tomka Żyłki taki magazyn możecie zobaczyć na kanale jego oczywiście. To jeżeli chodzi o rozpakowanie pudełka, a teraz jeżeli chodzi o te gniazdka elektryczne. Te gniazdka elektryczne, one są w standardzie S P sto jedenaście, czyli my możemy jeszcze je programować. Nie są zablokowane. Tyle gniazdek udało mi się w ostatnim czasie pozyskać. One są zaprogramowane przeze mnie na dwieście pięćdziesiąt woltów. Dwa lata temu albo trzy lata temu robiłem o tym film, pokazywałem Wam, jak takie gniazdka można programować, jakie są możliwości ich różnych konfiguracji, ustawień. Te działają w ten sposób, że jeżeli napięcie w sieci u Was w gniazdku jest powyżej dwustu pięćdziesięciu woltów, one się załączą.
Jeżeli to napięcie spadnie poniżej tego napięcia, to się wyłączą. Dzięki temu, podłączając tutaj jakiś duży odbiornik energii, możecie częściowo sami napięcie obniżyć, a przez to uratować swój falownik przed wyłączeniem się z powodu zbyt wysokiego napięcia. Ten system został przez Chińczyków wycofany, bo był zbyt niewygodny dla nich. Można było naprawdę tworzyć bardzo fajne układy na ten temat. Gniazdka są pomiarowane, liczą zużycie energii elektrycznej, można je też programować w inny sposób i tak dalej, i tak dalej. cztery pięć gniazdek jest do rozdania. Na testy zapraszam. Do usłyszenia.